Hejka kochani, witam Was ponownie na kanale Monia w NL. Dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem krzyżówkowym. Mamy wszystkie polskie krzyżówki, jakie występują na rynku. Krzyżówka za 3 zł, krzyżówka XL, krzyżówka XXL i wielka krzyżówka. Jak widzicie, większość już jest nadrapane. Właściwie w tych małych nadrapałam powiedzmy po połowie, natomiast w wielkiej krzyżówce wiem, że to strasznie długo trwa, dlatego nadrapałam tutaj już większość. Została mi jedna literka, która tak naprawdę może, ale nie musi <laughs> zmienić tutaj sytuacji. Więc kochani, myślę, że zaczniemy sobie od wielkiej krzyżówki. Wkład na dzisiaj to 48 zł. W wielkiej krzyżówce, kochani, już Wam tutaj wszystko pokazuję. Mamy bardzo mało słów. Jeśli chodzi o tą zieloną stronę, mamy skok i rytm. To są dwa słowa, które tutaj się utworzyły. Jeśli chodzi o stronę różową, no to mamy list oraz kos. I zrobiłam sobie taką małą analizę. Gdyby trafiła się jedna litera konkretna, no to byłaby wygrana. Jeśli się nie trafi, no to wygranej nie będzie. Jeśli chodzi o gry bonusowe, jak widzicie, tutaj wszędzie A nam blokuje, więc no raczej A się nie spodziewam. No ale cóż, kochani, zobaczmy, jaka tutaj się trafi literka. Sprawdźmy, co tutaj się kryje. Mamy literkę E. Czy literka E zmieni nam sytuację? Sprawdźmy. Kilka tych literek E będzie, ale czy nam coś to da? Tutaj, jak widzicie, większość blokuje nam. O, tutaj mamy stek. Mamy trzecie słowo, no nie za dużo, nie za dużo, ale jest. Stek. Czy gdzieś jeszcze jest E? Na pewno, ale czy gdzieś nam E coś zmieni? Mamy set, czyli mamy, kochani, cztery słowa. Tutaj mamy jeszcze Ewę. Czyli tak, kochani. Rytm, stek, tutaj nie, set i skos, czyli mamy 4 w zielonej, to nam nic nie daje, potrzebujemy w zielonej aż 5 słów, żeby nam trafiła się wygrana. A sprawdźmy w różowej.
E. No w różowej nam się nie poszczęściło. W bonusie nie ma nic. Wydaje mi się, że ta krzyżówka jest pusta, ale sprawdźmy sobie jeszcze kontrolne. Tak jest. BGC, więc niestety, kochani, ale wielka krzyżówka jest pusta. No, może to i dobrze, że większość zdrapałam poza kamerą, <laughs> skoro jest i tak pusta. Więc teraz, kochani, mamy trzy. Myślę, że zaczniemy sobie, weźmiemy sobie teraz serduszkową. I love krzyżówka. Krzyżówka za 3 zł. Nowość na polskiej scenie lotto. Zostawiłam serduszka, jak widzicie. Jeżeli chodzi o słówka, no to nie mamy żadnego. No ale jeszcze mamy trochę tych literek. O. No ciekawa jestem, czy nam tutaj krzyżówka przyniesie troszeczkę szczęścia. O nam nie dało żadnego słowa. Sprawdźmy dalej. O, mamy A. Zawsze fajnie, jak A się trafia. A jest zawsze pożądane. Ale nie podejrzewam, żeby już nam coś tutaj zmieniło. Zmieniła ta literka A. Ale fajnie, że się trafiła. Fajnie, że się trafiła. O, mamy jeszcze tutaj A i tutaj. A, jeszcze mamy tutaj A. <laughs> Ok, kolejna literka. Literka H. No, nie powiedziałabym, żeby literka H była super pożądaną literką, no ale czasami się przydaje. Kolejna litera to S. Litera S. Mamy S. I tutaj również trafiło nam się S i to wszystko. Kolejne serducho to literka C. Literka C. Mamy. Zbliżamy się już wielkimi krokami do pierwszego słówka, gdyby U się trafiło. Więcej C nie mamy, a przynajmniej tak mi się wydaje. R. Afrodyta. Oj, coś mnie tutaj kuje. O. R. Park. Litr. Historia, emigracja. Mamy pierwsze słówko Sara. Mamy pierwsze słówko, fajnie, pierwsze kotę za płotę. Tutaj trzeba tylko 3, więc może się coś trafi. Zobaczmy, kolejna literka G. Tak. Iga, mamy drugie słówko.
Emigracja. Przedostatnia literka to K. Kramel. Park. Mamy trzecie słówko. Mamy, kochani, wygraną w tej krzyżówce. Już się krzyżówka zwróciła. Może jeszcze coś więcej się trafi. Mamy jeszcze gdzieś K. Mamy tu. Aktorka. Dobrze, kochani. I ostatnia literka J. Czy J nam zmieni sytuację? W emigracji mamy J, ale to nam nic nie daje. Czyli mamy, kochani, tak. Iga, Sara i park. Literki D nie było. Literki T nie było. K było, ale T nam blokuje. M nie było. U nie było, T nie było, M nie było, L nie było. Czyli, kochani, jak widzicie, mamy wygraną w postaci 3 złotych. Lepsze to niż nic. Przechodzimy do kolejnej krzyżówki. Tutaj zostawiłam, kochani, 6 liter. Czy my mamy tutaj? Mamy tak, wdowa, Ada, czyli mamy tutaj dwa słówka, natomiast po tej stronie jeszcze nic nam się nie utworzyło. Zobaczmy, coś mi się tutaj przesuwa. Zobaczmy kolejną literkę, literka T. Literka T. Efekt. Mamy trochę tego T. Sztum, etap i tyle. A po tej stronie takt, tabaka. Więcej T nie widzę. Ok, kolejna literka J. Literka J. Nie widzę w ogóle J. A po tej stronie jest nawigacja. I tyle. Kolejna literka, literka S. Literka S, rasa, ser. Mamy pierwsze słówko san, romans. Byłoby chyba na tyle. A po tej stronie, czy będzie trzecie słowo? Szmaragd, kaskader, I tyle. No, jesteśmy blisko, ale to jeszcze nie to. Literka I. Mamy w słówku blizna. Chiny. Zanzibar. Mit. Epir. Więcej I nie ma. A po tej stronie... O, mamy trzecie słówko, kochani, mamy wygraną. Uf, mamy 5 zł już na pewno wygrane. Zobaczmy, może coś więcej się trafi. Nawigacja, impreza, emir. Tyle. I dwie pierwsze literki V. No to V nie mamy. No i ostatnia literka to literka E. Czy E nam tutaj da jeszcze większą wygraną? No ciekawe. Tutaj mamy ser, E, efekt, ale nie było K. Etap. Mamy tutaj pierwsze słówko, drugie, przepraszam. Drugie słówko, słówko etap. I chyba to by było na tyle. W tej krzyżówce mamy etap i san. A po tej stronie, czy będzie jeszcze czwarte słowo? Emu, emir, denar. Wydaje mi się, kochani, że czwartego nie będzie. Mamy Iga, Ada, wdowa. K nie było, M nie było, B nie było, C. C nie było, C nie było? Nie, niestety nie. K, R, M, B, M, R, K. Wygląda na to, kochani, że mamy tutaj 5 złotych, ale oczywiście jeszcze po drapingu to sprawdzę. No to mamy dwie wygrane. Fajnie, szkoda, że duża nie była wygrana, no ale cóż, nie można mieć wszystkiego. Została nam krzyżówka XXL, kochani. Sprawdzamy, co się kryje pod pierwszym znakiem zapytania W. I jedziemy z pierwszą krzyżówką. Ewa, synowa. Teraz druga krzyżówka.
W drugiej krzyżówce z W widzę kiepsko. W ogóle nie widzę W. I w ostatniej BMW. I tyle, jeśli chodzi o W. Ok, kolejna literka pod znakiem zapytania to literka Z. No to w ranczo mamy w naszym bonusiku. No i jedziemy z pierwszą krzyżówką. Literka Z, Szron, azyl i tyle, jeśli chodzi o literkę Z. W drugiej krzyżówce asceza i tyle. No i trzecia krzyżówka, Zofia, tyle. Ok, kolejna literka pod znakiem zapytania to literka A. No fajnie. Tak jak już mówiłam, fajnie jak trafia się A. Zobaczymy, co nam tutaj A da. Logopeda, karp. Jak zawsze A będzie dużo. Mamy pierwsze słówko, Ewa. Mamy pierwsze słówko, czyli A nam trochę dało. Balsam, azyl, kraj. A, jeszcze tutaj. Kapitan. Kapitan, ok. Bierzemy się za niebieską krzyżówkę. A mamy w ranczo. W bonusie. Agat, Klara, futurysta, asceza, regaty, sarna. Mamy pierwsze słówko w niebieskiej. Pasieka. Jakieś mam dobre przeczucie co do tej zdrapki, nie wiem, <laughs> zobaczymy. Zofia, bar, agrafka, 3 razy A, satyr, Adrian, Aster, irygacja, jard, etap, park. Chyba nie ominęłam żadnego A. A jest jeszcze tutaj prymas. Jeśli ominęłam, to się później, kochani, dodrapię. Kolejny znak zapytania to literka B. Literka B. Czy nam tutaj coś się zmieni w pierwszej zdrapce?
Z literką B. Balsam. I tyle. Kolejna zdrapka, kolejna krzyżówka. Literka B. Nie. I ostatnia, bar. BMW. Tyle. Kolejny znak zapytania, kochani, to literka T. Literka T. Lotos. O, mamy drugie słówko. Kapitan. Kapitan. Gdzieś jeszcze mamy T? Nie. Tutaj. Tort. A, tron, przepraszam. Tort też oczywiście. Pretor. Futurysta. Mit. Elitr. T. O, no, oczywiście jeszcze jedno T w futuryście. Ok. W bonusie oczywiście nie ma. W ostatniej krzyżówce satyr. Etap. Mamy w ostatniej pierwsze słówko. Ortopeda. Aster. Nie ma. Ok, kolejny znak zapytania, kochani. Kolejny znak zapytania to literka D, logopeda. Dno. Oby nie. Kolejna. D. Dog. Tyle. I ostatnia. Mamy drugie słówko. Zasada. Jard. Ortopeda. Ok, przedostatni znak zapytania, kochani, to literka G. Literka G. Logopeda.
Więcej nie widzę. W drugiej gil i przy okazji agat. No to mamy dwa słowa. No zbliżamy się wielkimi krokami do jakiejś wygranej. Ale czy ona się trafi? Czy ona się tutaj trafi? Oto jest pytanie. Dog. I w ostatniej agrafka, irygacja. Tyle. Przedostatni znak zapytania. To literka U. Czy U, kochani, nam coś tutaj da? U jest, ale nic nam nie dało. Więcej by nam dało O. Ale cóż, nie można mieć wszystkiego. W drugiej ucho, futurysta. Tyle. W trzeciej. W trzeciej U niestety nie ma. No i ostatnia literka. Czy nam coś tutaj zmieni? Literka F. No F to taka ciężka dosyć literka. Czy nam coś zmieni literka F? Wątpię, no ale szukajmy, nie traćmy nadziei. Tutaj nic. Czyli w pierwszej pozostajemy z dwoma słowami kapitan i Ewa. W drugiej F. Futurysta, ale nie było R. I tutaj też pozostajemy z dwoma Agat i Pasieka. No i ostatnie Zofia, Agrafka, Elf. Niestety L nie było. Jonosfera. No i tyle, kochani. Chyba wydaje się, że tutaj jest pusto. No gdzie są te kontrolne? A, tu jest jakieś J, E i C. Czyli niestety, kochani, ta zdrapka pusta. Nadrapaliśmy się, więc teraz przejdziemy do szybkiego podsumowania. Kochani, podsumowując nasz dzisiejszy drapik, mieliśmy krzyżówki za 48 zł.
No i niestety najdroższe przegrały. Wielka krzyżówka dała ciała i krzyżówka XXL również była pusta. Wygrane trafiły nam się w krzyżówce XL oraz w I Love krzyżówka za 3 zł. W jednej mamy 5 zł, w drugiej mamy 3 zł, czyli kochani, wychodzi na to, że jesteśmy 30 zł na minusie. Znowu minus, no bywa i tak. No ale cóż, jeżeli Wam się podobał pomimo wszystko ten odcinek, to zostawcie proszę łapeczki do góry. Zachęcam do komentowania, do subskrypcji. Kliknijcie sobie dzwoneczek, będziecie dostawać powiadomienia o moich kolejnych filmach. A na dzisiaj, kochani, to już tyle. Dziękuję, że byliście. Pozdrawiam Was serdecznie, buziaczki. Pa!